Panowie, papier, kamień, nożyce. 3, 4.
Raz, dwa, raz.
Zaczyna Pozor. 45 jest twoje. A my lecimy!
Raz, raz, raz.
Yo, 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 yo. O, o, o. O, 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 o. Kiedy wchodzi Pozor, to punchline jest spory. To jest Wróbson czy niedojebany goryl. I to jest tak, skumaj tego zioma. Ja po wygranej z tobą sobie spalę gibona. I to jest tak, ziomek, wchodzę tu na rapsach, spalę gibona, potem wypiję małpka, yo, ziomek, jesteś w potrzebie. Przy mnie ty szmato już skończysz na drzewie. I to jest tak, lecę dobrze ziom. To są Gwiezdne Wojny, czyli Star Wars. I to jest tak, ziomek, lecę dobrze w tym czasie. Ty chciałeś szukać Star Warsów w Warsie, kurwa, w pociągu, jebany ziomku. Kiedy wchodzi Pozor, daje old school. I to jest tak, ziomek, z ciebie jest tu beka. Klękaj szmato do mojego świetlnego miecza. Lecę dobrze, wiesz, lecę do finału, tak jak Superman, yo, i lecę
5!
Yo, yo.
dobrze, ziombel konkret, Supermanem to ci dzisiaj wjadę w mordę.
Przejście!
Yo! I mam bekę Gwiezdne Wojny ze starym, jak zajebał kometę. I to jest proste! Star Wars! Ej, yo, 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 yo! To jest proste! Star Wars, stary cię tak ruchał, że aż Star Wars! I to jest proste! Czyste wbicie! Co ty kurwo do walki z tygrysem? I to jest proste! Jesteś pedałem! Takie geje to na Paramount Channel! I to jest proste! Ja pierdolę Channel! Zajebałeś w nie ten Channel! Jakie kurwa w Gwiezdne Wojny nabity? Przecież to on wygląda jak Gibi! I to jest proste, to jest niezła morda, a ona mi mówiła, że w gaciach masz milionka. I to jest proste, w gaciach masz milionka, on wyszedł na scenę i milionka.
5!
Jakieś wersy, kurwa, przejebane cioto. I ci skończę, kurwa, na oko. I to jest proste, cisnę ziomek. Nie dostałeś w oko, bo masz osłonę.
Dobra, dawaj Pozor! Mamy śkręt!
Yo, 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 łapki wszyscy!
Yo! Yo!
Yo, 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 yo.
Yo! Wow! Wow!
Coś mówiłeś, kurwo, mi o Paramoncie, jak z tobą nie chce się żadna para zmącić i to jest tak, yo, weź to obczaj, bo kiedy wchodzę, to zawsze dobra opcja. Ziomek, ty jesteś przy mnie jak jakaś cienka fajka, jakie minionki myślałeś, że wygrasz, to chyba bajka, kurwa! Lecę dobrze w rapsach, a mój styl jest kurwa głębszy niż Bajkał. I to jest tak, lecę dobrze z flow. Coś mi mówiłeś, że jakieś Star Wars i to jest tak, ziomek, mi
Yo. Yo, yo, yo.
5!
ciebie jest tutaj szkoda. Ty starłeś wąsa od robienia milona.
Ej, dobra. Ej, yo, jaki kurwa Rzym?
Przejście!
Jadę sobie dobrze w Rym. Twoja panna ma kutasa w majtkach ziomal, ma kutasa. A z Roma? I to jest proste. Yo, czyste ziomboi, to on się moim kutasem dzisiaj napoi. I to jest proste, yo. Gram tu w beat, sprawdź, to będzie seria. Wyglądasz tak, jebana kurwo, jakby stary zgwałcił starą lokówką. I to jest proste, yo. Czyste na wyrazach, on się wypina i też dawaj, dawaj. I to jest proste. Jadę tu na pętlę. Dawaj, dawaj, kurwa, na backstage.
5! Jak wam podoba się ta walka?
Po to Trójmiejska! Po to Trójmiejska! Jest moc, jest moc! Droga publiczności, czy waszym zdaniem tą walkę wygrał WRÓBSON? Czy może Pozor? Panowie, panowie, jesteście? Prawa ręka Pozor, lewa WRÓBSON. 3, 4. No i mamy dogrywkę. Słuchajcie,
Raz, raz, raz.
Raz, dwa, raz.
panowie.
Chcecie zmienić?
Nie, to jest dalej. No stary, jak w boksie, jak dwóch z trzech sędziów zagłosuje na remis, to jest remis, kurwa, nie?
Dobra.
No to jest to samo. Po 4 wersy z bitem przez minutę.
Ja zaczynam.
No.
Dobra.
Dobrze. A wy zróbcie dla nich hałas!
Ej, a temat? Temat.
Obrazek co 15 sekund.
A. Dobra, sorry.
Co 15.
Yo, cisnę bez beki, nawet jakbyś był smokiem, to byś nie miał smoczej wiedzy i to jest proste. Yo, cisnę tu szparo, widziałeś kurwa moje wielkie jajo?
Jaka lokówka? To jest ten cwel! Jak Loki jego dupa się kręci wokół mnie! Yo! Rozpierdalam takie ziomy! Jestem najlepszy, bo jestem zakręcony!
Yo, ej, i cisnę tutaj rapsy, a mnie kręci nawijka debilu pod obrazki i to jest proste. Yo, to jest dobra morda, twój stary wyskoczył z okna Windowsa.
Co cię Yo! Yo, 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 yo! Co cię kręci? Kurwa, to jest hardcore! To twój stary, jak cię zobaczył, to zrobił salto i to jest tak!
Yo.
Skumaj to, ziomek! Od nawijania z tobą wolę śnieg z pontonem!
Dobra, zamknij mordę. Ej, dobra, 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 dobra. To jest kurwa zajebista rozkmina. Stary cię zajebał, potem poszedł popływać. Twój stary gra ojca, gra ten beat. Dobry aktor, Grzegorz Borys Szyc.
Dobra, ziomek, moje są chmury! Twój styl jest mały, ja duży jak góry! Yo, ziomek, jestem dobry, wiesz! Ja jestem pirat jak Johnny Depp!
Jak wam podobała się dogrywka? Czy waszym zdaniem w dogrywce, ale tylko w dogrywce, wygrał Pozor? Czy może WRÓBSON? Zapraszam WRÓBSON na moją prawą, Pozora na lewą. Panowie, 3, 4. I dogrywka. Dobra, wy wymyślacie formułę dogrywki i...
Yo, yo, yo.
Ale czekajcie!
Raz, dwa, raz.
I po tej dogrywce nie ma dogrywek. Okej? Dwie dogrywki to jest maks, co może z ciebie być.
No, dobrze, Hamście, jaka jest formuła, koncepcja dogrywki?
Ja myślę, że po cztery, ale tym razem na temat. Bez bitu.
Dobra.
4 po 4 na temat bez bitu, więc polecimy coś, co jest aktualnie na czasie. Pandora Gate. To będzie wasz temat. Pozor teraz zaczyna. 4 po 4.
Dobra, dobra. Dobra, ja wygram tą walkę, a ty wyjdziesz bez twarzy w sumie. To jakaś pizdeczka, hashtag Marcin Dubiel. Yo, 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 yo. Ja jestem lepszy i wchodzę zawsze w rapsach. On jest chujowy, ale tego nie trzeba już oświadczać.
Dobra, ej, Marcin Dubiel, tobie w dupie w weekendy Marcin dłubie i to jest tak. Lubicie follow-upy? Ty jebany ćwoku, stanąłeś na wagę i wyszło, ile dziewczynek zgwałciłeś w tym roku.
Dobra, ja wchodzę na punchline'ach. Ile dziewczynek w tym roku, w tym była jego panna. Dobra, to była jego panna i rzucam dobre hasła.
Yo.
No kurwa, nie moja wina, że to była czternastka.
Ej, pozor! Pozor to jest zajebista morda! Moja panna to jego siostra i to jest tak. Yo, to jest dobra morda, jego siostra, szkoda, że zakonna.
Dobra, jak ja nawinę, zawsze niszczę tą cipę. Siostra zakonna twoja mi ciągnęła zakonnicę. Ziomek, ziomek, jesteś tak chujowy z twoim spontanem, seks to kurwa odpukać w niemalowane.
Yo, yo, yo. Yo. Ej, on wyruchał swoją siostrę, gram kolego, ona była ostatnio w ciąży. W imię ojca i syna wyskrobanego!
Dobra, dobra,
Yo, a za te dogrywki, męciu, to chyba oni cię do chrztu trzymali na widelcu.
Po ostatnim, po ostatnim.
Yo, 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 na widelcu ziomek, ja mam z ciebie beczkę, twoją pannę to zawsze biorę na łyżeczkę. Ja jestem lepszy i święty, jak wchodzę na scenach, on przede mną klęka, no z przyzwyczajenia.
Ej, dobra. Ej, dobra. Cisnę tutaj błazny, pozor a.k.a. 2K, kurwa 16. Łyżeczka to jest dobra morda, aż ci się kurwa ginekolog przypomniał.
Nie, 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 koniec!
Yo, yo.
Dokładnie, jak wam podoba się dogrywka? Czy waszym zdaniem dogrywkę i tylko dogrywkę wygrał WRÓBSON? Czy może postawił mu się Pozor? Zdanie publiki znacie, panowie. 3, 4. Halo, werdykt. Jeszcze raz, jeszcze raz. Co jest kurwa z wami? Jak mu... 3, 4. I WRÓBSON przechodzi dalej! Znaczy nie przechodzi. Jest dalej w grupie.